Skorpionie, październik otwiera przed tobą drzwi do głębokich przemian. To miesiąc, w którym twoja intuicja staje się niezwykle silna. Możesz wyczuć więcej niż inni i zobaczyć to, co ukryte. W pracy czekają cię intensywne chwile, ale też szanse na pokazanie swojego potencjału. Gwiazdy podpowiadają, żebyś zaufał sobie. To dobry czas, by walczyć o awans, nowy projekt lub własne pomysły. Twoja siła przekonywania będzie bardzo mocna. W miłości skorpiony poczują ogień. Single mogą doświadczyć magnetycznego przyciągania. Ktoś zupełnie nowy wejdzie do twojego życia i zrobi wrażenie. W związkach pojawi się więcej pasji, ale też konieczność rozmów i szczerości. Nie chowaj emocji w sobie. Finansowo październik sprzyja odważnym decyzjom. Możesz wpaść na pomysł, który w przyszłości przyniesie duży zysk, ale pamiętaj, nie wszystko od razu. Cierpliwość i konsekwencja to klucz. Podsumowanie. Październik da ci siłę, pasję i nowe możliwości. To miesiąc, w którym twoja energia przyciągnie ludzi i wydarzenia, które odmienią twoje życie.